Hej, właśnie niedawno się obudziłem i obejrzałem ten sketch, który właśnie wam wysłałem. To są stand-uperzy. Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się podoba, jestem bardzo zdenerwowany, ponieważ po raz kolejny jest popełniany kardynalny błąd. I to niszczy kulturę, już po prostu mnie to zaczęło wkurwiać. Nie chodzi w ogóle o naśladowanie raperów, nie chodzi o P do S, nie wiem w ogóle, czy tam do mojej ksywy, czy do jakiejś innej. W każdym razie nie o to chodzi. Chodzi mianowicie o inną rzecz, która jest gorsza i która kurwa pogwałca jakby wszystko to, o co my kurwa walczymy, o co walczyliśmy na tej płycie, kurwa, o to kurwa, następną wam story powiem wam, o co chodzi, bo już jestem taki wkurwiony. Mianowicie chodzi o to, że zarapowałeś tam: nie robię minety. Nie robisz minety? Serio? Nie robisz minety, panowie? Jest 2021 rok. To już chyba kurwa pora na jakieś zmiany. Robienie minety to nie jest żaden wstyd. Kobietom należy się seks oralny. Dla ciebie spoko, a ty nie? Dlaczego? Co, wstydzisz się? Boisz się? A może nie umiesz? Nie wstydź się, spróbuj. Może twój pierwszy raz okaże się, że jesteś kurwa trenerem minet. Może tak być. Jakby rozumiem, słuchajcie, możecie mówić tak, bagażnik, cokolwiek, Bedoes, Bedopies, co chcecie. Ale nie poszerzajmy trendu tego, że nie robi się minety. Nagraliśmy specjalnie kawałek na płycie Rewolucja. Włożę ci w uda twarz, aż będziesz bezsilna. Panowie i panie, chociaż panie to wiadomo, panie to nie mają z tym problemu, bo oczywiście panie po raz kolejny są lepsze. 2021 rok ogłaszam rokiem minet. Nadchodzi czas minety. Chcecie dzieci, nie słuchajcie tego, nie słuchajcie tego. Przeskipujcie te story. Chcecie tego czy nie? Panowie, mówię kurwa do was. Rok minet. Idziemy kurwa po wszystko.